Cześć moi drodzy, ja jestem Rafał i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku Zagrajmy w Zemsta Urzędasa. I dzisiaj gramy dalej, już jest trzecia plansza. I dziękuję wam za bardzo miłe przyjęcie tej właśnie gierki. Ja ostatnio miałem jeszcze tutaj małe jakieś problemy z nagrywaniem, właśnie nie wiem, coś mi tutaj program nie chce jakoś działać z tą grą. Nie wiem czemu ten program, na którym nagrywam. No i lecimy. Dzisiejszy tytuł odcinka: Twój szef, twój były szef jest bardzo zajęty. Szef właśnie się wywalił, ale teraz wyszedł z biura, do dzieła. Aby ukończyć ten poziom, musi zdobyć 6000 punktów w ciągu 7 minut. No i dobra, to zaraz będziemy grać. Tu mieliśmy ostatnio. No i dzisiaj lecimy, to ja to już przedtem przeszłem, no ale przechodzę ponownie. To co, lecimy, prawda? Bierzemy tutaj co się da, psujemy. Mam nadzieję, że teraz dźwięk będzie dobrze nagrany, bo ostatnio to jakoś to albo było za cicho, albo za głośno. Zakręć dziurę ze ściekami. Zapalniczka na pewno się przyda. Zamień cukier na sól. Na razie nic nie mogę zrobić. O, tu mogę to zjarać. Przepal czajnik elektryczny. No to przejaramy go. Standardowo lustra. Aby nikt tutaj nie dostał zawału, jak siebie zobaczy. <laughs> No i znowu rozwijamy klasycznie papier w toalecie. Ej, ten papier bym sobie zostawił. Albo tutaj tak zapchamy kibel papierem dla odmiany. Już tutaj nie mogę nic chyba. A możemy jeszcze wodę spuścić. Będzie fajnie. Fajna kałuża. <laughs> Dobra. Lecimy dalej. A, tego tu nie było. O, tutaj papieroski mamy. Płyty. Musiałbym sobie ich zapalić w ogóle, bo widzę, że mam taką możliwość. Tylko nie wiem, gdzie to jest gabinet szefa.
Moi drodzy, chciałem wam bardzo podziękować za... Ale mi się fuksło. <laughs> Ono się patrzy, to się jara. Chciałem wam bardzo podziękować za wszystkie łapki w górę pod ostatnimi właśnie gameplayami z serii Zemsta Urzędasa. Faktycznie w internecie jest już masa tej gry. Ja teraz chciałem się właśnie ostatnio zabrać za fajny tytuł na PlayStation 3. I myślę, że w końcu zabiorę się za nagrywanie kolejnej serii. No ale myślę, że to Zemsta Urzędasa będzie. Ale nie wiem, czy będę grał teraz dalej w nią, czy nie rozpocznę kolejnej serii. Ale gra się naprawdę spoko. A jeszcze chciałem dodać, że jest bardzo podobna gra, również do Zemsty Urzędasa, pod nazwą Zemsta Kujona. Jest to naprawdę praktycznie aby z tego wzięte. Wszystko jest bardzo, bardzo podobne. No to tam już mamy inne postacie i chodzimy takim, można powiedzieć, gościem w czapce, czyli Kujonem. No i jeżeli wpiszecie sobie na przykład w necie, w wyszukiwarce, to tam znajdziecie, ale gra jest naprawdę bardzo, bardzo podobna. Ja jej obecnie nie mam. Też bym może w nią zagrał. O, mamy tutaj taśmę, bierzemy. Tu już połamałem, dobra. Kurczę, tutaj teraz co by tu zrobić? A jeszcze tu mogę plakaty pozrywać, chociaż po 100 punktów będzie. Jeden plakat, drugi plakat. No proszę, jak to ładnie wygląda. I w ogóle tutaj nie ma gabinetu szefa. O, ten wyszedł. Bardzo dobrze. Ja się teraz zajmę tutaj twoim biurem, panie kolego. O, wraca. W dobrej chwili przyszłeś. Ja się troszkę wkurzy. Proszę, jak ładnie. Ładnie się denerwuje. O, tam kolejny sobie wyszedł. To znaczy, że możemy wbić do niego. Wiele punktów nie brakuje. Podejrzewam 2000. Kurczę, tamten też wyszedł. Nie wiem, czy zdążę tu poogarniać, zanim oni wrócą. Dobra, tu mamy już wszystko zrobione na tip-top. Teraz idziemy tutaj do tego pana. Formatujemy. Praktycznie tak nie przywiązałem uwagi do tego, za co jest tutaj najwięcej punktów. Za to mamy 300. Za łączenie chyba 50. No i wygrana. Przeszliśmy już. Przeszedłem. Jedna osoba zwróciła mi raz tam uwagę, że mówi się przeszedłem, nie przeszłem. <laughs> Dobra.
No i dobra, i to, moi drodzy, będziemy mieli w następnym odcinku, na który was zapraszam. A i możecie napisać również jeszcze w komentarzu, co sądzicie o miniaturce do tej gry. No, myślę, że jest całkiem spoko, bo troszkę ją tam urozmaiciłem. <laughs> A tymczasem, moi drodzy, ciepło was żegnam i dziękuję za wszystkie łapki, zachęcam do komentowania. Ja również wbijam na wasze kanały, pozdrawiam was serdecznie i do następnego razu. Hej!